Robert rozpoczął czytanie książki we wtorek i zakończył w sobotę. W tabeli podano liczbę stron, którą Robert przeczytał w kolejnych dniach tygodnia od wtorku do piątku. I mamy tak, liczba przeczytanych stron we wtorek, środę, czwartek, piątek, ale zakończył w sobotę, więc w sobotę nie wiemy, ile tych stron przeczytał. Czyli tu mamy jakiś x i tu będzie sobota. Dobra, no i teraz jak liczymy średnią arytmetyczną? Sumujemy sobie, czyli mamy tak 55 plus 68 plus 72 plus 49 plus x dzielimy przez liczbę tych dni, czyli mamy ich 5, tak? No bo średnia arytmetyczna. Suma przez ilość równa się i ile? Średnio 60 stron równa się 60 i teraz musimy obliczyć x. Dobra, no to teraz trudna matematyka. Możecie mi pomóc obliczyć 55 plus 68 plus 72 plus 49. No to 8 plus 2 to 10. Mamy tutaj 19 plus 5, 24, 2 dalej. 2 plus 5 mamy 7 plus 6, 13 plus 7, 20 plus 4, 24. Czyli mamy 244 plus x przez 5 równa się 60. To pomnożymy teraz obustronnie razy 5, żeby pozbyć się tej piątki. I mamy 244 plus x równa się 300. Odejmujemy teraz obustronnie 244, czyli x wyjdzie nam 56, czyli w sobotę przeczytał 56 stron i mamy tutaj, słuchajcie, odpowiedź B. I jestem ciekawa, czy są tutaj ósmoklasiści i czy chcą, żebym dodawała kolejne zadanka na egzamin ósmoklasisty. Pamiętajcie, że typy zadań na egzaminie są powtarzalne. Bardzo łatwo się przygotować, ucząc się działami powtarzających typów zadań. Wystarczy, słuchajcie, że napiszecie tutaj do mnie i powiem Wam, jak uczyć się do egzaminu ósmoklasisty najlepiej.